Gdzie spierdalasz? Podgrzejemy cię, cwelu. Ta, śmiej się, śmiej się. Kurwa, znowu ten ogień. Jebany. O, a to już chuj, nie ma apteczek. To coś można z tym zrobić? Nie, chyba. Dobra, to została nam tylko jedna droga. Praktycznie ostatnia. Chyba idę po mechanika w takim razie. Idziesz, chuju łysy. To chodź.
All right. You hear that?
Dobra, nie pierdol, chodź. Będzie trzeba jakoś coś rozmyślić, rozkminić. O, zdechłeś, co za peszek. Kurwa mać. Zdychaj ta. Kurwa, nawet latarki nie mam? Ja pierdolę. Kurwa, muszę iść po latarkę w takim razie. To co odpierdala? Może to leczy? A chuj ci wie. A, tutaj jest, kurwa. <clears throat> No, to ja rozumiem. Jest latarka. Tu nic nie ma, tak? Dobra. Znajomy jakiś. Ciekawe.
Get away from me! You infected!
Kurwa, sorry, podpaliłem cię. Kurwa! No ja żartowałem, niechcący, kurwa! O Jezu! Co za debil, kurwa, no. Już się obraził, kurwa, trochę tylko. Trochę go pacnąłem tym ogniem i już chuj. Chciałem spalić co innego, no, nie ciebie. Jak tego nie rozumiesz, jesteś debilem, no ale nic na to nie poradzę. Zajoba się nie da wleczyć na trzeźwo. Dobra. Idę po tą jebaną latarkę. Ty co tu robisz? Kurwa, zdychaj, jebańcu. No, zdechłeś. Wreszcie. Dosyć ciężka gra. Jak na te klimaty. A, chodź tu, Czesław.
Okay.
Jedziesz, Bogdan? Chodź.
What's that sound?
Teraz się musi udać.
We got
Dobra, dojeb go. Dobra, spierdalamy stąd. Wow. Trzeba uważać, co się robił.
I might be able to deactivate the security gate with the correct switch sequence.
Pewnie się pomylę. A tu jest działko. To rozjebie je. Będzie z głowy.
You're gonna get us killed.
I'm hurt bad.
Co ty, kurwa? No ja pierdolę. Ten już się trochę zranił, kurwa, już, już, już. Czekaj, tam jeszcze działko jakieś jest? Dobra, tam hunki będą nas gonić. Chuj tam. Wyjebanem na to. O shit. Nie, proszę! Nie zabijajcie nas! Kurwa. Posiatkowali mnie. <laughs> Kurwa mać! Nie, ja nie ogarniam, kurwa. To trzeba tak, zamknąć tego chuja może. Kurwa, cały ten. Kurwa, komandosi, nie? Wkroczyli w akcję. Życia mam w chuj normalnie. To mam pomysł. Wow. Wezmę sobie lornetkę tą jebaną po raz szósty. O ja znowu ten chuj. Chyba zdechłeś. Dobra, teraz żeby nie było, to zapiszę to. Ci tego paralizatora w dupę wsadzę, kurwa. Ja pierdolę. Zapiszę, kurwa, niech tam ty chuj siedzi. Go wtedy nie zajebią. Dobra, cyk. Idziemy, kurwa, teraz się musi udać. Musi się udać. O, kurwa! Prawie zdechłem. No przez... Co to kurwa ma być?
I might be able to deactivate the security gate with the correct switch sequence.
Przez drzwi przeszedł, kurwa! Ja pierdolę. Czekaj, on jest ze mną, czy jak? Ha, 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 o to chodzi, o to chodzi! Hunki będą mieli co robić. Daj, daj buzi. <laughs> Spierdalaj. Dobra, teraz trzeba to jakoś tak o... Bym wyłączył, ale nie pamiętam. Co trzeba robić? Dobra, działka nie ma. O! Zajebali go już? Możesz, kurwa! Kurwa! Wow! Kurwa, posiekali mnie. Ja pierdolę. Kurwa twoją mać! Ja nie wytrzymam, no kurwa, no. Nie, ja nie wytrzymam, no. Kurwa, no to jest to. To jeszcze na normalnym poziomie, no ja pierdolę. Takie komedie, kurwa, to w życiu, no ale w sumie to jest jeden z najcięższych teraz setupów, no to. Tam medyk się, kurwa, zsikał. Tak czekał długo, aż się zsikał. Zsikał się, kurwa. Pierdalaj, pedale. Dobra, teraz musimy zgadnąć. Ojej! Kurwa, wypierdalaj, wypierdalaj. Oż, kurwa. Siedź tam, wal cappuccino po cichu, kurwa. Dobra, jak to tworzyć? Ludzie, dajcie mi siłę.
Dobra. Któryś z tych trzeba nacisnąć. Nic się nie dzieje. I chuj, wiedziałem! Kurwa. O. Może zadziała. O kurwa! O! Ich się nie da zabić, kurwa, ja pierdolę. To się nie można pomylić. To się nie można pomylić, kurwa! No ja pierdolę, no. Gra jest normalnie przejebana. Tam potwór jest, czy nie ma, ją zajebali, kurwa. Ten z granatnikiem, kurwa, chodzi, to... Co tu się dziwić, ja pierdolę. Z takim życiem to... Ja pierdolę. Ojej, gdzie, kurwa? A niech cię chuj weźmie. Kurwa, zdychaj, leszczu głupi. Spierdalam stąd. Zamykam drzwi i mam was głęboko w dupie. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. To było tak jakoś. Kurwa! <laughs> Ja pierdolę. Aaaa! Nie, ja nie wytrzymam, kurwa. No to wkurwia zaczyna, no ja pierdolę, no. <laughs> Kurwa. Ahahaha. No dobra, spróbujmy jeszcze raz, jeszcze raz. Hopsa, hopsa. Jezu, wkurwia mnie ta animacja pojebana. Jest ten kutas? On gdzieś tu poszedł. Ej, kurwa! Gdzie ty? On chce zajebać mojego kumpla. Może? A chuj mnie to boli. Dobra, jeszcze raz. To na pewno. Chyba to. O! Bingo! Jestem kurwa wielki, a to trzeba zajebać. Jest! Dobra, teraz trzeba się zastanowić co dalej. Ej, kurwa! O kurwa, wiecie, że zginę za chwilę? Możesz kurwa! Tu coś jeszcze. O, to jakiś człowiek. Tutaj mutant. Kurwa! Wypierdalać ode mnie! A, Rambo! Kurwa, was jest coraz więcej zamiast coraz mniej. Wezmę apteczkę i spierdalam stąd. Kurwa, nie wezmę. Wow, wow. Ile tego syfu będzie jeszcze? Coś tu szłapie?
Dobra, szybko, apteczka. O kurwa, człapie coś. Uleczmy się. Ej, już? Co to kurwa ma być? Tak skromnie. Zdychaj, leszczu, pierdolony. Otwieraj się, kurwa! Dobra, nie chcesz to chuj ci w dupę. Dobra, hakujemy. <laughs> Aha, dobra. Ej, wypierdalaj. Kurwa. Jak tu hakować, jak tu kurwa te chuje biegają w dupę chcą wejść. O, dobra, dokończmy hakowanie. Wow. Się tak chuj co dowiedziałem? Dobra, teraz mamy troszkę więcej czasu, więc możemy se zwalić cappuccino. Ohoho. Ten chyba będzie zły. Wow! Jestem w celi, dzikie zwierzę. Tu coś mamy jeszcze? Żeberka! Jak ja lubię żeberka. Wow! Tunel! Pójdziemy tam? Maybe tomorrow. Dobra, to zróbmy tak. Zaryzykujemy. A po chuj tego skurwiela otwierać. A chuj ci w dupę tam. Dobra, pójdźmy tam, potem tutaj przyjdziemy. O tak o, zrobimy to. Zobaczmy, co tutaj nas trafi. Co tutaj będzie? Nikt nie wie. Nikt nie wie, dobra. <clears throat> Nikt nie wie. O, żeż kurwa. Co tu się dzieje? O, żeż kurde. Spadłem. Spadłem. Zaraz się dobiję. Frajerze. Wow. No dawaj, dawaj, dawaj. Shita to. Oj, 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 oj. Oj, podpalił się, ale się przegrzał. Co ty, nie masz chłodzenia? O, żeż ty w dupę. Ale mnie w dupę wlazłeś. No, no, jeszcze troszkę. To nie będzie bolało.
No, to mi się podoba. Zasilanie komputera. Tutaj coś, o, to mój stary komputer. Taki trochę podobny nawet. Dobra, to trzeba tak, sprowadzić tutaj profesjonalistów za dychę. Mechanika, który sra pod siebie. Ty, mam nadzieję, że mój inżynier żyje chociaż. Czekaj, gdzie go schowałem? Zgubiłem, znaczy się. Żyjesz? To dobrze. No i na maksa. To się skończy w sumie kiedyś.
Okay.
Mamy ostatnią apteczkę. Znaczy nie, kurwa nic nie mam.
You hear that?
Trzeba tu pozamykać trochę, bo to się tłosz robi. Czekaj, coś medyk ma? No patrzcie, on się zżygał. Jakiś taki... Jakiś chłop chory taki trochę na głowę. Dobra, pozamykajmy, bo tam z różnych dziur wyłażą. Czym mniej dziur, tym bezpieczniej dla nas. Dobra, no to... Otwórzmy tam to coś i... O, o, o! Namierzyłeś coś, no?
Yes, sir.
Idź to obadaj.
He's an ugly mother.
Dobra, tam. Rób ta, co trzeba. Pomacaj to, pomacaj. Dobra, pomacałeś. Teraz działa, ale jeszcze nie wiem, co działa. No to chodź, idziemy. Pamiętaj, zamykaj drzwi zawsze. Za sobą. A czekaj, może to komputer działa, wiadomo? O, dobrze, nie myliłem się. Aha, kod 2, 7, 10.
Ah, there it is.
Jakoś tak, dobra. Chodź ta. No, drzwi zamknięte, zapomniałem. Dobra, skradamy się. No to trzeba dać do pamięci i... pożegnać was. No to na razie.